No i właśnie, mamy etap ułożenia skóry na trzon rękojeści. To jest ta skóra tej dobrej jakości, japońska. Jak widać, no, ubyło jej w wielkości, ponieważ połowę tej skóry wykorzystałem. Ale również przeprowadziłem próbę, co się dzieje ze skórą podłej jakości. Oto wynik tej próby. Proszę bardzo, ale należało się tego spodziewać, że się to właśnie tak skończy, że się tak zachowa. Ta skóra się po prostu urwała. Nie ma takiej elastyczności jak ta skóra japońska. Dla tego przykładu, proszę, pokazuję tą właściwą japońską skórę. Widać, że pęknięć nijakich nie zachowała tutaj. Nic się z nią nie stało, została zasznurowana. Ten proces sznurowania nie można przeprowadzić za jednym razem. Jest podzielony na etapy i jeszcze będzie dosznurowywana. Skóra będzie zwilżana i dociskana razy kilka. Pięknie się dała tutaj właśnie uformować. Nie było to rzeczą łatwą. Tutaj jeszcze widać, bo tak, żeby sobie jeszcze, że tak powiem, utrudnić, to rękojeść, trzon rękojeści został owinięty sznurem i raja była włożona na sznur. Tu jeszcze będzie modelowanie wąsów tych chwytnych, ale to w ostatnim procesie, bo najważniejszym procesem to jest niewątpliwie uformowanie tutaj tego elementu pod migdał do osadzenia właśnie w kapturku. Tego elementu, bo ta skóra tu się musi strasznie dużo naciągnąć. To jest centymetr, musi pokonać, naciągnąć się, poddać się i żeby nie pękła, żeby się nie rozleciała. Gradacja skóry jest bardzo ładna. Żywcem przypomina oryginał. Proszę zobaczyć, jest gruba. Naprawdę nie jest to podłota, to jest skóra taka, jak być powinno. Żeby nie ktoś mnie podejrzewał mnie o łgarstwo, jest tutaj mój kolega, który cały ten proces obserwował i może potwierdzić.
Zgadza się. Dzień dobry Państwu.